Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo jestem wkurzony na OBS-a. Nagrałem 3 filmy z Minecrafta. 3 filmy nagrałem, jak budowałem to, jak budowałem, w sumie zaczynałem budować to i jak budowałem to. I każdy z tych filmów poszedł się bujać. Pewnie zapytacie się, co się stało i dlaczego OBS tu jest winny. Tak naprawdę nie wiem, kto jest winny i co jest winny, ale na pewno samo się nie usunęło. Ogólnie te filmy, które nagrałem, po prostu zniknęły. Zniknęły, nie ma ich nigdzie, dosłownie nigdzie. Szukałem, chyba z 30 minut szukałem. Ja mam folder, w którym się zapisują wszystkie filmy. Tam nie było tego. Mam folder zapasowy, nie, też nie było. Mam jeszcze jeden taki stary folder, w którym kiedyś zapisywałem filmy. Tam też nie było. Dosłownie nigdzie tych filmów nie ma. Ja chcę umrzeć. Więc widzowie, niestety, ale poza nagrywaniem znowu dość dużo zrobiłem. Wiem, że to jest trochę głupie, że ja poza nagrywaniem tyle robię, ale ja dosłownie nagrałem 3 filmy i one zniknęły, ja tak naprawdę robiłem to na nagraniu. Ogólnie ten armor, który mam, to po prostu po tym live'ie, w którym no-life'iłem Netheryta, postanowiłem po no-life'ić więcej i mam teraz prawie full. Te buty mam, bo niedawno temu w Netherze byłem. Ale no, jeszcze butów nie mam. Ale jak będę miał buty, to będę miał full set. Mam jeszcze tutaj 2 skrapy, więc jest nawet fajnie. Pokażę wam, co tutaj się zmieniło. Ogólnie to, tego chyba nie pokazałem na live. Tutaj powiększyłem moją hodowlę striderów. Jacuś, Jacusie gdzieś tam są. O, tu jest. Tutaj zrobiłem sobie taki pokój z potkami, na potki. Jak na razie mam tylko jeden brewing stand, ale w przyszłości chcę sobie zrobić na tych półkach wszystkie. Takie fajne ozdoby zrobiłem, mi się wydaje, że fajnie to wygląda. Tutaj się dużo zmieniło, widzowie. Jak widać, tutaj mamy taki fajny balkonik. Go chyba pokazywałem na live, ale tych korytarzy wam nie pokazywałem. Ogólnie zrobiłem te korytarze, bo po prostu chcę rozbudowywać swoją bazę. Na pewno tutaj jakieś pokoje fajne zrobię, może jakiś basen, nie mam pojęcia. Tutaj na pewno coś sobie zrobię. I ogólnie to bardzo fajnie wygląda, bo wszystkie moje budowle, które będę tutaj budował dookoła, będą widoczne stąd. I to będzie naprawdę fajnie wyglądało. Ale najpierw pokażę wam, jak to z zewnątrz wygląda. Może nie najlepiej, ale no, w nocy to fajnie wygląda, w dzień trochę gorzej. Ale w nocy to fajnie wygląda, bo tak fajnie oświetlone jest wszystko. Więc co się tutaj dzieje? Buduję latarnię morską, ale cały czas mi brakuje cegieł, bo zacząłem budować jeszcze tamto coś, ale do tego zaraz przejdę. Buduję latarnię morską i ogólnie będzie ona wysoka i będzie ona fajnie wyglądać, tak mi się przynajmniej wydaje. A tutaj buduję swoje arcydzieło. Jestem z tego najbardziej dumny chyba. Jeszcze nie jest skończone, bo kwarc mi się skończył, ale wejdźmy, zobaczycie, co tutaj będzie.
Automatyczna farma kurczaków. Nauczyłem się robić automatyczną farmę kurczaków. Jak dobrze wiecie, ja Redstone'a w ogóle nie ogarniam. Nie wiem, jak on działa. Pisałem w neta jakiś poradnik i znalazłem najprostszą automatyczną farmę kurczaków. Przyznam, że ona trochę wolna jest, bo no, ja nie wiem, czemu więcej piór się robi, ale no, tak to już działa. I teraz pewnie się mnie zapytacie, Daliggowski, co ty chcesz zrobić z tymi kurczakami? Otwieram restaurację na serwerze. I mój plan jest taki, że tutaj będzie wejście, oczywiście tutaj będą stoły, fajne, fajne. Tutaj chcę zrobić taki mini sklepik z kurczakami, na przykład będzie skrzynia, będą kurczaki i na przykład stack kurczaków za, nie wiem, 5 diaksów załóżmy, nie? Albo 5 emeraldów, coś wymyślę. Ale no tutaj będzie zaplecze i tutaj będą farmy. Na razie jest jedna, ale chcę jeszcze zbudować tutaj jeszcze jedną, inną, bo znalazłem jeszcze inną taką farmę, która wymaga trochę więcej redstone'a, ale wydaje mi się, że zbuduję i będzie działać. Jest trochę większa i wygląda bardziej profesjonalnie, więc może tamta będzie lepiej działać, bo ta jest naprawdę trochę powolna. Zbudowałem to, nie wiem, z 2 godziny temu i tylko 6 kurczaków mi zrobiło. Jeśli się zastanawiacie, jak to działa i chcecie moje wytłumaczenie na to, jak to działa, to nie dostaniecie mojego wytłumaczenia na to, jak to działa, bo ja nie wiem, jak to działa. Nie wiem, po prostu te kurczaki tutaj są, jak urosną, umierają i idą do skrzyni, bum. Wytłumaczenie, bum. I no, poza tym co się zmieniło? A, Optifine'a zamieniłem na coś innego. Jak dobrze wiecie, jeśli oglądacie moje filmy z Minecrafta już długo, to ja jestem ogromnym fanem Optifine'a. Bez Optifine'a praktycznie nie mogę grać, bo Optifine optymalizuje grę i daje bardzo fajnego zooma. Ale zamieniłem Optifine'a na coś innego. Lepszego. Moim zdaniem przynajmniej, jeśli chodzi o FPS-y. Znalazłem takiego moda, co się nazywa Sodium i on daje miliard FPS-ów. Zobaczmy tutaj porównanie, znaczy będziecie musieli mi zaufać na słowo, ale no. Na przykład jak tutaj se stanę, nie? Kliknę F3, mam 200 FPS-ów ponad, co nie? Jak miałem Optifine'a i tutaj stałem, miałem mniej więcej 70. To jest naprawdę ogromna różnica, 70 a 200. Ja nie wiem, jak Sodium to robi i czemu on daje tyle FPS-ów bez psucia wyglądu gry tak naprawdę, bo gra wygląda nadal tak samo, jak wyglądała z Optifine. Poza tym nic się za bardzo nie zmieniło. Ja chcę zrobić sobie ten teleskop, bo ja teraz Optifine'a nie mam, więc nie mogę zoomować, więc potrzebuję czegoś innego do zoomowania. A ten teleskop jest w grze, ale nie wiem, jak się go kraftuje, więc idę sprawdzić. Dobra, to jest chyba najłatwiejszy crafting na świecie, ja go przed chwilą sprawdziłem, ty. Dosłownie dwa kopery, jeden ametyst, spyglass, spy tf2.
Ja nie mogę, Spy TF2 referencja, ale on fajnie działa, ty. On przybliża dalej niż ten Optifine, ty fajne. A tego wam jeszcze nie pokazałem. Pobrałem sobie Resource Packa na lepszy skybox. On zmienia wygląd słońca i księżyca, więc wygląda trochę bardziej realistycznie i jest trochę więcej gwiazd na niebie, z tego co wiem. I nadal jest taki rozpikselizowany ten księżyc i nie wygląda tak ultra 4K, jak na shaderach niektóre księżyce wyglądają. Ten wygląda tak nawet fajnie i pasuje moim zdaniem. Mi się podoba i to jest najważniejsze. Ty to bez kitu przybliża dalej niż Optifine. To jest lepsze niż Optifine, co jest? Co jest? To ma animację? Ja. To. Jaka animacja kozacka jest z tym? Ja naprawdę przez to patrzę. Myślałem, że jakaś dziwna animacja będzie, że w ogóle animacji nie będzie, ale bez kitu animację zrobili. Ja nawet nie wiedziałem. Czemu ja wcześniej tego nie skraftowałem? Dobra, easy. Ale no, to tak naprawdę tyle, co się zmieniło. Ja pójdę sobie teraz spać i widzimy się jutro, że tak powiem. Zrobię takie ultra fajne mega cięcie. Skąd te zombie tu przychodzą? To jest wszystko oświetlone. Więc no, dzisiaj mi się już nie chce grać, wracam jutro, ale filmik się nie kończy. Okej? Filmik się nie kończy, ja po prostu idę spać, więc widzimy się jutro. Okej? Idę spać. Panie, panowie, nowy dzień, nowy ja, let's go. Godzinę temu się obudziłem, ale trzeba grać w Minecrafta, bo Minecraft to życie. Pójdę najpierw sprawdzić, jak tam moja automatyczna farma, ile już tego się tam wytworzyło i pójdę do Netheru po kwarc, bo potrzebuję go i to dosyć dużo na ten dach. Okej. Okej, no. Ja zakładam, że ta farma nie działa 24/7, na przykład jak nikogo nie ma na serwerze, to jakby nic się tutaj nie dzieje. Ale czemu więcej piór się robi? To nie ma sensu. Ja mówię, ja cały, cały czas powtarzam, ja nie znam się na redstone, więc wytłumaczcie mi, czemu tutaj więcej piór się robi niż roast chickenów. Ja jak nic muszę zrobić tą drugą farmę inną tutaj, bo jedna nie starczy. W takim tempie to jednego staka nigdy nie będę miał tych kurczaków, ale dobra. Idziemy do Netheru po kwarc. Cześć. Dobra, ja tyle tego zebrałem, no musi starczyć, no zebrałem tego miliard dosłownie. Mam dwa staki, zamienię to teraz na slaby. Ja tylko slaby chcę, nie? No powinno starczyć, no jak to nie będzie starczyć, to ja nie wiem, ile tego potrzebuję. Znowu za mało. Znowu za mało. Jezu, ile ja tego potrzebuję! I czemu ja zawsze mam tak w Minecrafcie, że myślę, że mam wystarczająco dużo bloków i nie starczy mi? Ja nigdy nie potrafię zgadnąć, ile potrzebuję bloków, naprawdę, nigdy. No i znowu muszę tam, no dobra.
Starczyło. Już myślałem, że mi nie będzie starczyć znowu i będę musiał znowu iść po ten kwarc. Dobra, teraz trzeba ozdobić środek jakoś, więc idę to właśnie zrobić. Mam bloki, jestem ready. Panie i panowie, ja przez większość czasu nic nie mówiłem, bo po prostu cały czas mi się creeper respił w środku, raz mi wywalił w kosmos. Porozwalały, wszędzie strzały były, było źle. Już w 90% skończyłem robić tą moją restaurację. Została mi tylko ta jeszcze ostatnia farma, którą chcę tam postawić na zapleczu i dokończyć te ceny i w ogóle sklep dokończyć. Więc dobra, zacznijmy. Tak wygląda przód. Mamy tutaj fajne schody. Wchodzimy do środka i bum. Mamy tutaj siedzenia, bardzo fajne. Dość pojemna ta restauracja jest chyba, nie wiem, chyba starszy, nie wiem. Tutaj będzie ta samoobsługa i kupowanie tych kurczaków. Tutaj nieupoważniony wstęp wzbroniony. Tak, tutaj dzieje się magia tego całego KFD. My nie chcemy, żeby wszyscy wiedzieli, że my torturujemy kurczaki, wykorzystujemy je do masowej produkcji piór i roast chickenów. Dlatego nieupoważniony wstęp wzbroniony. Tutaj trochę widać, co tam się dzieje, ale nie do końca, więc no. Nieupoważniony wstęp. O, gościa mamy, zobaczcie. Tak jeden mi wlazł, bo jeszcze drzwi tutaj nie wiem, jeden mi tutaj wlazł, prawie zniszczył wszystko. Chodź tutaj, chamie. Jak ty się tutaj zrespiłeś w ogóle, jest dzień. Nie wygląda to najgorzej chyba, ja jestem dumny z tego, bo wyszło nawet fajnie. Tylko mówię, zostało jeszcze zrobić to i zrobić jeszcze jedną farmę tutaj. Będziemy chyba kończyć tą moją restaurację na streamie, więc jeśli nie chcesz, żeby cię to ominęło, to upewnij się, że subskrybujesz mój kanał. Więc no, ja się z wami żegnam i no, siema.